Pieniądze stają się symbolem statusu. Granica między tym, kto zarabia, a tym, kto nie, pogłębia się coraz bardziej. Polska lokalna odczuwa inflację w inny sposób, ze względu na to, że są tam regiony, które można nazwać pustyniami kapitałowymi. Upada kopalnia, fabryka, stocznia. Ludzie tracą źródło dochodu. I gdzie mają iść? Bezrobocie lokalne oznacza mniej pieniędzy w obiegu. Sklepy mają mniej klientów, przedsiębiorcy mniej zleceń. Spirala się nakręca. W Warszawie gospodarka rośnie, ale w małym mieście pieniądz wysycha. Kiedy pieniądz staje się deficytem, ludzie szukają alternatyw. Zaczynają się wymieniać usługami. Wraca barter, ale to nie jest rozwiązanie. To dowód, że pieniądz staje się towarem deficytowym, a tam, gdzie formalne obroty zanikają, tam znikają też podatki. Mniej podatków to mniej pieniędzy na szpitale, szkoły, pomoc społeczną. I spirala zaciska się jeszcze bardziej. Pieniądz, choć formalnie istnieje w gospodarce krajowej, w praktyce staje się deficytowy w lokalnym obiegu.